Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha i dzisiaj przygotowałam dla Was opening. Wyjątkowy opening, bo ostatnio był ten globalny turniej i udało mi się zdobyć aż 15 wygranych, czyli odblokować wszystkie nagrody. I zobaczcie sobie, mamy tutaj legendarną skrzynkę, mamy Giant Chesta, mamy Legendary King's Chesta i oczywiście Magical Chesta. Więc mam nadzieję, że opening Wam się spodoba. Powiem Wam, że to jest mega opłacalne, bo sama legendarna skrzynka nieraz w sklepie kosztuje 500 gemów, <laughs> więc wiecie, no opłaca się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo. A więc co, przechodzę już do openingu i mam nadzieję, że trafimy Skeleton Kinga, bo zbieram właśnie tego czempiona teraz na max level. Więc trzymajcie za mnie kciuki, a ja przechodzę teraz do odebrania nagród i do całego openingu. Kocham openingi, ja wiem, że Wy też kochacie openingi, a więc zaczynamy. Pierwsza legendarna skrzynka i zobaczymy, jaka legenda wypadnie. Log. Okej, fajnie, bo mam 16 na 20 kart. Lecimy dalej. Odbieramy sobie 10 tysięcy golda, legendarny token, Epic Chest. Powiem Wam, że ja mam wszystkie epiki na max, tylko po prostu muszę to wszystko poulepszać, więc kiedyś sobie zrobimy taki odcinek, że ulepszam wszystkie epiki, czyli wydam bardzo, bardzo, bardzo dużo golda. I ponownie 10 tysięcy golda, epicki token, teraz będzie Giant Chest, gold, Batsy, Bomber, o, prawie na max level już. Rekruty, też ładnie. I Barbarian Hut. Lecimy dalej. Znowu 10 tysięcy konta golda, Rare token i teraz Legendary King's Chest. Wow, gold. O matko, dzika karta. Kolejna. Legendarna teraz będzie. Powiem wam, że jestem tak podekscytowana. Wybór. Bomber sam się w sumie nazbiera, więc wybieram archerki. Rakieta, no bliżej mi jest do wymaksowania piecyka, więc wybieram piecyk. Tutaj akurat bez różnicy, co wybiorę, bo to i to i tak jest na max level. Tutaj wybieram sobie Earthquake'a. Dwa epiki, które mam na max level. Ej, normalnie jaram się, jaram się, jaram się. I teraz uwaga, jakie dwie legendy do wyboru i za chwilę będzie champion. Oh my god! Ram Rider mam na max levelu, czyli wybieram Night Witch. Jaki champion do wyboru będzie? Proszę, żeby to był Skeleton Dragon. Jaki Skeleton Dragon? <laughs> Skeleton King i mamy Skeleton Kinga. Oj, ale w ogóle bliżej mi jest do wymaksowania Golden Knighta.
Więc kurde, chyba jednak postawię na Golden Knighta, bo tutaj mam jednak 3 na 8, a tu mam 1 na 8, więc wybieram jednak Golden Knighta. Jezus, to mi się w ogóle pomieszało, bo ja myślałam, że mam więcej tego Skeleton Kinga, a teraz się okazało, że jednak Golden Knighta. No więc było polowanie na Golden Knighta. Nice, lecimy dalej z odbieraniem nagród. Ponownie 10 tysięcy golda. Token do commonów. Kluczyki. W sumie jeden kluczyk. 10 tysięcy golda i ostatnia nagroda, jaką jest Magical Chest. Uff, powiem wam. Ej! Od razu coś się świeci. O kurde. Wow. Dzika karta legendarna. Wow, ale pierwszy raz mam od razu, wiecie, jakąś taką legendarną kartę. W sensie, wiecie, że coś się świeciło na samym początku. Wow. Bomber, Batsy, Barbarian Hut i Rage. A, czyli jeszcze Rage'a w sumie nie wymaksowałam. Lol, myślałam, że wszystkie karty mam wymaksowane epickie, a tu proszę, jeszcze Rage się jakiś załapał. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że opening tych wszystkich skrzynek Wam się podobał. A tak jak mówię, ja miałam... Wow, tutaj w ogóle miał ktoś 41 wygranych. No, powiem Wam, że ja miałam 15. Jeszcze miałam tyle żyć, ale już mi się tak nie chciało, bo sobie myślę, odebrałam nagrody, zdobyłam w sumie, to po co mi więcej grać, nie? Czasu marnować. A więc co teraz? O! W ogóle mam tutaj jeszcze jednego Magicala, więc sobie od razu otworzymy kluczykiem. Zapomniałam, wczoraj go wydropiłam. Więc lecimy sobie z openingiem jeszcze jednym. Gold, dzikie karty, Cannon, Fajerka, Batsy, Battle Ram, Inferno Tower i Poison. Okej, i teraz lecę na arenę, zagram sobie chociaż jedną walkę. Będę grać dzisiaj Giant Skeletonem, więc będziemy maksować Giant Skeletona. Cyk, 100 tysięcy golda poszło. No i co? Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tornada na razie nie będę maksować. Czy mogę coś tutaj? No w sumie na 13 levelu to nie jest aż tak źle. Będę grać Hog Riderem, więc trzymajcie za mnie kciuki, bo ja i Hog Rider to nie jest dobre połączenie, zdecydowanie nie. Zresztą ja nie potrafię grać żadnym innym deckiem <laughs> niż lawa, więc może być całkowicie zabawnie. W ogóle on wypuścił 3 szkieleciki, więc będzie albo Hog Rider, no i tak też będzie. Ajajajajajaj. No i mamy Hog Ridera, ale on jeszcze nie wie, że ja też będę grać Hog Riderem, <laughs> więc naprawdę będzie fajnie. Lecimy sobie teraz. Nie, dlaczego skręciłeś, Hog Riderze? Powiem wam, że problem jest taki, że... Ej, gdzie ty uciekłeś? O matko, dobra. Powiem wam, że może być ciekawie. Może być ciekawie, tylko najgorsze jest to, że on ma budynek, więc będzie mi po prostu ściągał za każdym razem mojego Giant Skeletona.
Więc będzie mega, mega, mega trudno, ale postaram się to jakoś ogarnąć. Więc lecę z Giant Skeletonem. Plus jest taki, że mam tutaj w ogóle Fireballa, bo nieraz wiecie, że ja gram takimi dekami, w którym właśnie nie ma żadnego spela. <laughs> Zazwyczaj. On też ma na pewno Fireballa, no bo w sumie w tym deku są Fireballe. Dobra, obejmiemy to. W takim razie walniemy sobie. Ej, kurde, to nie tak miało wyglądać, to nie tak miało wyglądać. Dlaczego ty w ogóle się wracasz? Ej, ale że ta bomba nie zabiła? O, powiem wam, że ja mam tą przegraną walkę. Mam przegraną walkę, bo kompletnie nie wiem, jak mam się do tego <laughs> zabrać, ale to nie jest ważne, bo najważniejsze w tym odcinku było to, żeby jednak otworzyć te piękne skrzynki, nacieszyć się, trafić jakiegoś czempiona, więc już mamy po prostu sukces na odcinku, co nie? Bo właśnie pojawił się opening. No i dobra. No i dobra, no. Lecimy sobie z Wizardem, chociaż on pada na Fireballa, więc nie wiem, czy to tak <laughs> jest w ogóle sens, więc lecę z Hog Riderem na tego kanona. No właśnie. Właśnie o tym mówię, kochani. Właśnie o tym mówię. Ja w ogóle grając tym deckiem nie mam w ogóle siły takiej przebicia. Mogłabym siąść tutaj tornado na Kinga, ale w sumie to jest bez sensu, bo on po prostu już tak wieżę ubił, że ja już nie musiałam nic robić. Jezus, mogłam tego Wizarda jednak ulepszyć, bo... O matko. O matko, to już jest koniec, nie ma już nic. Chociaż w sumie ten deck jest bardzo tani, ale żeby go po prostu... No zobaczcie sobie, on za każdym razem będzie mnie blokować tym kanonem. Jejku, ale to nic, jedna przegrana na odcinku to jest po prostu nic takiego. A i powiem wam, że gdybym tutaj grała lawą, ojej, jak po prostu kocham grać na Hoga, właśnie tego klasycznego, grając właśnie lawą, bo ja mam właśnie tam lighta, mam balona, więc jest łatwiutko. A więc co, minus 27 pucharków, nie przejmuję się tym całkowicie. Mam nadzieję, że wam się opening spodobał. No i co? Do usłyszenia w następnym odcinku i życzę wam udanego weekendu. Bye!